Przed nami są cztery ogromne skiny. Skin mój, skin Alka, skin Sebka i skin Pati. I w tych właśnie skinach robimy labirynty. Każdy robi swój labirynt, aby dojść do samej głowy i z niego wyjść. Ciekawe, komu się uda, a kto wygra, kto przegra. Oglądajcie samego końca, bo ze mną jest też Alek.
Ja to wygram.
Właśnie Alek tutaj jest tam, później jest Sebek, Pati, każdy w swojej kolejności.
Nie, bo ja to wygram, ja.
Ja tak samo kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, i zaczynamy start, a mi jeszcze dopomoże, patrzcie, Pimpek tu jest, siema, przywitajcie wszyscy Pimpka, Pimpek skacze, przyszedł i nie wiem, czy go pamiętacie, jak go pamiętacie, to przywitajcie kotka, napiszcie mu miał, miał. Miał, miał, Pimpek! Zaczynamy, start, go, robimy labirynt. Labirynt chodzi właśnie tutaj o to, żebyśmy zrobili swój labirynt, który będzie prowadził do głowy, który nas wyprowadzi z postaci, czyli z skina. I to jest bardzo ważne. Kto przejdzie labirynt, każdy będzie przechodził właśnie inny. Nie swój, tylko ja na przykład Alka, Alek mój, a Sebek Pati, a Pati Sebka. Wiecie, odwrotność tego. I zobaczymy, kto wygra, kto przejdzie, kto nie przejdzie. Oglądajcie, będzie ciekawie, to jest mój własny piękny skin, moja głowa, zbudowany, zobaczcie, jaki superaśnie zbudowany. No to zaczynamy od nóg. Tutaj jest start labiryntu.
Ja już buduję, ja już jestem w trakcie.
Dobra, tutaj jest labirynt i musimy go zrobić. Bierzemy oczywiście też, uwaga, nie tylko labirynt robimy, ale też stawiamy pułapki. Patrzcie na to, wchodzę sobie w zakładkę, następnie mamy tutaj różne pułapki typu miny. No miny raczej nie, bo to wybucha. Lepiej coś, co jest z wybuchem, to nie dawać, bo to zepsuje skin. Ale mamy takie pułapki, właśnie Pimpek możesz mi rzucić. Mamy takie kolczatki, mamy też lasery, mamy też trapy. I w tych właśnie pułapkach musimy dać między labiryntem. Dobra, ja tutaj robię teraz skręt w lewo, czekajcie. Teraz tu rozwalimy.
Ja to wygram, nie, chłopaki? Ja mam taki mocny pomysł, że
No tak, już, już, na
O, zobaczymy.
chłopie.
pewno, no.
Zobaczymy, kto wygra. Ja już tu robię pierwszy labiryncik elegancki. Teraz tutaj tak zrobimy. Pimpek, ustawiaj pułapki. Ustawiaj pułapki. Dobra, on robi. <laughs> Patrzcie, już robi pajęczynę na start. Dobra, on coś tam robi, możesz wylać też lawę. Tylko oczywiście tych boków nie niszcz. Ja wyznaczam labirynt. Ja wyznaczam labirynt. Tutaj sobie tak zrobię, dobra. Labirynt musi być długi i musi być zaokrąglony. On musi tak przechodzić, żeby ciężko mieli to przejść, nie? Kliknijcie, widzowie, łapeczkę w górę i pamiętajcie też o subskrypcji. Zostawcie subika jednego na kanale, kliknijcie, bum, taką subskrypcję. Halo, kto jest tu nowy? Przyznać się, kto jest nowy na moim kanale? Kto mnie nie zna? <laughs> No kliknijcie subskrypcję. I też możecie wejść na mój sklep, bo mam fajne promocje. I też mam bluzy, własną markę SmilesLow Team. Zobaczcie, takie jest logo piękne. I nie tylko. Jak wam zimno, to też mam czapkę. Zobaczcie jaką. Minka jest haftowana. Bardzo dobry materiał, polecam. I tu jest jeszcze napis SmilesLow, jak sami widzicie. Nawet mam koc, jak wam jest zimno. <laughs> Dużo rzeczy na moim sklepie, zapraszam, smileslow.pl, pierwsza linia w opisie. Dobra, a my się spieszymy teraz, weźmy, przejdźmy do właśnie Minecrafta. I tutaj już mamy, patrzcie, pierwsze lasery. Pimpek ładnie wszystko poustawiał, kozacko. Dobra, on już tam je czeka, żebym wytyczne zrobił tutaj. Nadaję to labirynt, tutaj będzie się ciągnął, dobra. Tylko Pimpek, musimy zrobić takie przejście tutaj też, że to będzie oszukane.
Ja zaraz pułapki będę dawał.
Tu będzie ślepa uliczka, jak coś. Pimpek, zacz, to jest już ślepa uliczka. Dobra, mi kot... <laughs> Z kota ja będę teama.
Wszystkie chwyty dozwolone, nie?
Kot nie może wyjść! <laughs> Kot nie może wyjść! Kiciek, czy ty nie możesz wyjść? <laughs> On patrzy, skacze.
Czy ty właśnie w pułapkę wrzuciłeś kota swojego?
Nie, kot sam w pułapkę wszedł. Dobra, okej, robię tutaj, czekaj.
A.
Kocie, nie umiesz wejść?
To musisz mieć dobry labirynt.
O, stała pajęczyna. Teraz za dużo tej pajęczyny. Dodajemy teraz tutaj, tu. Musimy zrobić tak ten labirynt, żeby mieli ciężko przejść. Zobaczmy, jak to z góry prezentuje się. Uuu, fajnie to zaczyna robić. Patrzcie, labirynt nas zaczyna właśnie od nogów się. Następnie będzie prowadził aż do głowy. Zobaczmy Alka. Uuu, Alek jak zrobił, no nieźle. Zróbmy sobie kilka wejść. Tutaj na przykład będzie jedno ciągnące, drugie tutaj będzie i tu właśnie na końcu zrobimy sobie skręt, w którym będzie ślepa zaułka, czyli będzie tutaj nie do wyjścia. I właśnie w tym miejscu, Pimpek, weź coś postaw w tym miejscu. Tutaj na końcu może lawę daj czy coś. Albo za tym zakrętem właśnie lawa, że to nie, to jest źle. Zły skręt po prostu, nabierzemy go, że to zły skręt. Dobra, kolczatki. O, dużo, dużo kolczatek nie trzeba dawać jak coś. I tu będzie przejście przez moje nogi, będziemy mogli skakać przez lawę, dobra, superaśnie. Następnie labirynt idzie tutaj prosto. Możemy wtedy skręcić w prawo, może tutaj już skręcamy. Zróbmy taki zawijas. Uuu, to będzie dobre. Teraz skręcamy sobie w lewo, czekaj, bo tutaj tak my przejdziemy, tak możemy zrobić. Wtedy tutaj przejdziemy, czekaj, bo jak ja tutaj zrobię, nie, to byśmy tak nie wywalili. Dobra, musimy pomyśleć. O, tak, zróbmy sobie przejście, tu będzie zamurowane, dobra, Pimpek daje pułapki, ja to robię, superaśnie. Nadajmy teraz sobie tak elegancko. Dobra, i teraz będzie przejście na prawo, zobaczcie, jak ten labirynt się ogólnie ciągnie i on będzie miał różne skręty, które niekoniecznie nas doprowadzą do czegoś, nie? Możemy też dać zombiaka, albo możemy też postawić jakiegoś potwora, który będzie bił, to też nie jest głupie ogólnie, nie? Nadajmy teraz tutaj, że będzie skręt w lewo, patrzcie. O! Ej, możemy tak zrobić jeden skręt, który zakręca i daje z powrotem do... <gasps> To byłoby w ogóle 300 IQ. Taki zakręt robimy, nie? I skręca do wyjścia z powrotem. <laughs> Ej, zróbmy tak, tutaj będzie, tutaj będzie, tutaj będzie. Ej, zróbmy, to będzie kozackie, 300 IQ, to będzie ten skręt. On zawraca O, to będzie dobre, nie ma szans tego na przejście, nie? Patrzcie, ja tak to zawinąłem, że tu normalnie będzie wyjście z tego. I oni pomyślą, gdzie iść tędy. <laughs> Albo w lewo, albo w prawo i nie wiedzą. Dobra, ale kozacko. Ej, u mnie to będzie labirynt hardkorowy do przejścia, nie? Ale oczywiście musimy zrobić to przejście aż do samej głowy na skinie. No więc to tutaj musi być wyjście na łepytynie. Na łepie musi być wyjście, słyszycie? Na łepie.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, zrobimy dobrze, zobaczysz.
Ej! A wy macie łeb czy głowę? Bo ja nie wiem.
Ja mam główkę.
<laughs> Główkę? Dobra, Pimpek co myśli, Pimpek co tu... Tylko Pimpek tego się nie przeskoczy! Patrz, jak wejdziesz tutaj, widzisz, cię ciężko wejść tutaj przez pajęczynę. Pimpek robi dla jakichś hardkorów w ogóle.
Lipek, musisz tak robić, żeby to dało radę przejść jakoś. Najlepiej w dole.
No właśnie, to być łatwe i proste i przyjemne.
No, dajemy teraz tutaj. Okej, super, to będzie zakrętas. Teraz zróbmy czek. Tutaj będzie przejście, tu będzie skręt w prawo, dobra. Tutaj będzie odbicie może. O, zrobimy kolejnego skręta, że tutaj będzie dobre, ale ja mam zakręcony labirynt. Trzeba dobrze go wyznaczyć po prostu, nie? Jak coś, to mówcie, co robicie, nie? Sebek, Pati, Alek.
No ja tutaj sobie robię końcówkę właśnie.
Dobra, ja tutaj pułapeczki ładne, eleganckie, piękne daję.
Pułapki dajecie?
Ja metę daję.
Dobra, ja daję. Jak coś, to nie patrzymy z góry, nie? Nie patrzymy z góry.
Okej.
<laughs> Dobra, teraz tak, jaki mój będzie pokręcony. Ja sam tu zaraz wyjścia nie znajdę. <laughs> Zaraz sam wyjścia.
No ja się gubię we własnym labiryncie, nie?
Ja się gubię we własnym labiryncie. <laughs> Ale dobra, majster, my to zaraz zrobimy. Ja tu dobrze robię. Szef zawsze dobrze robi, pamiętajcie. No a teraz...
Tak, dokładnie, no.
<laughs> Czekaj, bo się sam zakręcił teraz. Czekaj, ja się teraz sam zakręcił. Szef się zakręcił.
Jak to się sam zakręciłeś, tak się da?
Dobra, teraz tutaj, tu będzie przejście. Dobra, mocne, mocny, mocny fist. Dobra, tutaj mam, teraz to będzie przejście tu, dobra. Ale ja to porobiłem, tak to zakręciłem. A teraz tutaj mu zrobimy takie przejście, teraz tu w lewo, dobra. Teraz tutaj to będzie szło, tu damy ścianę. Teraz taki zawijas, następnie tutaj przechodzimy.
Ale będzie ciężkie, chłopie, do mnie do przejścia.
Dobra, i zaraz będziemy oczywiście przechodzić.
Mojego pewnie nie przejdziecie.
Każdy z nas będzie musiał przejść właśnie przez te labirynty. I zobaczymy, kto dojdzie do samego końca. Wtedy ten wygrywa. Ja już robię labirynt na swoim brzuchu, patrzcie, na swojej mince. Jaki ja zrobiłem labirynt! Ej, mój jest jakiś dla haprosów, hardkorów w ogóle. Ja to zrobiłem z Pimpkiem.
A jakbyś widział mój jest mega trudny.
Tu jest Alka. Alek troszeczkę większy może zrobić. Tam jest Sebka. Wow, Sebek jak zrobił. A Patrycja!
Chłopie, jeszcze nie skończyłem.
Wow, dobra, okej, mega są labirynty, jak sami widzicie, na naszych skinach są naprawdę mocne labirynty.
Najlepsze.
Tak, jedne z najlepszych labiryntów i chcielibyście takie przejść, napiszcie w komentarzu, widzowie, kto by chciał przejść labirynt i jaki. Czy Smileslowa, czy Alka, czy Sebka, czy Pati. Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy.
Mój, głosujcie na mnie.
Jestem ciekawy, widzowie, piszcie komentarze. Dobra, ja jeszcze nie skończyłem całego labiryntu, musimy zrobić to aż do samej głowy.
Ja też nie.
Więc tutaj jeszcze przeciągam, robię go dalej, Pimpek mi tam robi ten elegancko pułapki, więc superaśnie to jest. Dobra, ja to tak porobiłem, że się sam już nie pułapię, czekaj. Tutaj...
Żebyś nie wpadł we własne pułapki.
Ej, nie usuwaj mi! Ej, Pimpek, nie usuwaj mi! To nie masz... Ej, gdzie mi ziemię jest usuwa? Nie psuj mi labiryntu, Pimpek! O mi, Pimpek, jak coś się nie zajmuj ścianami, tylko samymi pułapkami. Ja się zajmuję...
Sabotażysta.
Ja się zajmuję właśnie ścianami. Dobra, i teraz tak, dajmy to tutaj sobie zrobić.
Ty masz impostora w teamie, ty.
Dobra, teraz tutaj trzeba, okej, tak, tak. Wow, ale to jest powalone. <gasps> Ja cię kręcę, no nie wiem, czy ktoś to przejdzie. A teraz tutaj robię to przejście, teraz na prawo, dobra, sam się pokręciłem już. <laughs> Powalone to jest. No dajemy teraz tutaj.
Ja w ogóle pokręcony jestem.
Ale jak to przejdzie, to na końcu dam naprawdę fajną nagrodę. Na końcu dajemy fajne, za takie, zaje fajne dajemy nagrody. Nagrody, które warto iść, no dokładnie, dokładnie.
Takie najlepsze, nie?
Warto iść po te właśnie nagrody. No ja już będę prawie kończył powoli, po takim dłuższym czasie, ale widzicie, ten labirynt sporo czasu zajął ogólnie, nie jest łatwy. Nadajemy teraz tutaj i zaraz będzie przejście. Tutaj sobie jeszcze zarobimy zakręt.
Żeby tutaj jeszcze oni musieli sobie wejść, dobra, tu będzie zakrętas, tutaj się ciągną. Okej, żeby oni się mogli nie połapać, dobra. Na prawo już mam, teraz musimy dać na lewo, co mówię, na lawo. <laughs> A lawę też dajemy, też damy, dobra, tutaj dajemy. Jak wam idzie Sebek, Pati, Alek?
Mi idzie super, ja nagrodę robię.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kiedy kończymy? Kiedy kończymy? Bo to będzie mega ciekawe.
No ja już mogę w sumie kończyć
Jeszcze nie, jeszcze nie,
Oj, tu.
powoli.
jeszcze trochę, bo ja tutaj mam do roboty pełno.
A i labirynt nie może wychodzić poza części ciała jak coś. Poza części ciała, czyli nie możemy rozwalić części ciała. On musi być tylko w środku, a jedyne wyjście i wejście to jest tylko na początku i na końcu, czyli w głowie.
Okej.
Innego nie ma. Dajemy teraz tutaj.
Tak jest, kapitanie.
Nawalamy labirynta! Ale są mega przejścia, ale są mega przejścia, nie? I tak zrobimy sobie teraz tutaj. Dobra, teraz tu przejdziemy.
Ja już chyba skończyłem powoli.
Już masz koniec prawie? Serio?
Końcówkę już robię, no.
Dobra, okej, to fajnie, że robisz końcówkę. Ja tego tak narobiłem. Dobra, tutaj jest przejście. Tu jest tak, okej, tu się przechodzi wtedy tędy. Dobra, teraz już na głowę wchodzę, dobra. Teraz dajmy sobie ten kolor, czekaj, tu się przejdzie, tu się przejdzie. Okej, tak się przejdzie, chyba da radę, jest to do przejścia, tak, ogólnie jest to. Patrzę tak sobie, jest to do przejścia ogólnie. <laughs> Ja zrobiłem jakiś hardkorowy w ogóle, za mocny.
Tylko nie oszukuj, bo ty lubisz oszukiwać.
Ja zrobiłem za mocny, nie? Ale dobra, zobaczymy, jak sobie poradzicie. To jest zabawa.
Dobra, ja sobie poradzę, no 100%, jestem prosem.
Alek mówi, że sobie poradzi. No to ciekawe, ciekawe. Ja już robię labirynt sobie teraz na twarzy. Robimy teraz labirynt na twarzy. On jest dosyć wysoki, dobra. Dajmy sobie tutaj jeszcze przejście. I zaraz będziemy go przechodzili. Każdy będzie przechodził inny labirynt, żeby było ciężej. Nadajmy sobie teraz tutaj. Czekaj, to dajmy tak sobie, dobra. Oj, teraz jeszcze ciężej. A teraz tutaj dajemy zakrętaca w lewo. Dobra, ja już mam naprawdę mocny. Oj, trochę se twarz rozwaliłem. Ups, to naprawiam, naprawiam. To jest moje oko, ała. <laughs> Czekaj, moje oko zepsułem, Marian, mam chwilę problemu. Problemos, compañeros. Oj, oj, oj. Dobra, czekaj, teraz to dajemy. Dobra, teraz w lewo skręt. Oj, teraz to sobie rozwaliłem. Zaraz będzie wyjście, będzie wyjście. W głowie będzie wyjście, będzie w głowie wyjście, sobie oznaczam. Teraz musimy tu zrobić w głowie, teraz tu. O, i tu będzie wyjście, superaśnie. Jedyne wyjście z głowy smileslow, czyli z mojego skina labiryntu. A teraz tak sobie to rozwalimy. Okej, jest przejście na prawo, tutaj go sobie teraz damy.
Ej, bo czas się kończy, dawajcie szybciej.
Ja wam powiem, że mój będzie najbardziej kozacki labirynt na świecie.
Czas się kończy, właśnie, czas się kończy.
Masło, musisz kończyć już.
Już kończę, już kończę, Marian. Dobra, teraz tutaj. <laughs> Teraz tu, dobra, rozwalę, tak. A zobaczymy, jak to, kto będzie, jak to przechodził. Czekaj, teraz tutaj dam przejście. Dobra, skręt tu, ale to jest wszystko porobione. Jakie to jest mocne. Teraz tutaj będzie, czekaj. A nie, tutaj tego tak nie zrobię. Tutaj muszę dać tak. Dobra, superaśnie. Teraz tak zrobiłem. Dobra, elegancko jest tutaj.
Ciężko będziecie mieć. Czyli do mnie już labirynt jest w zasadzie gotowy, tylko tutaj jeszcze trzeba zrobić przejście.
Dla mnie to żadne wyzwanie.
Dobra, tutaj jest takie przejście, tu będzie może skręt na lewo, dobra. Tak zrobimy na lewo jeszcze, żeby oszukać po prostu. Musimy bardziej oszukiwać, widzowie. Bardziej musimy oszukiwać. Dobra, tutaj sobie go wyznaczę, tak. Ha! I to będzie ślepy zaułek.
Ej, bo mój skin się uśmiecha przez ten labirynt. Tak zrobiłem, akurat go wciąłem tak, że się wygląda, jakby się uśmiechał. <laughs> No.
Uśmiecha się? Wow, lol. Dobra,
Możesz podejść, zobaczyć, patrz.
ja jeszcze sobie tutaj zrobię. Okej, ale będziecie tak pogubieni w tym labiryncie, że no nie wiem, czy dacie radę, nie?
Bo ja mam chorobę lokomocyjną, to żeby się w głowie nie zakręciło.
Dobra, Sebek, a jak u ciebie? Teraz damy tutaj.
No, bardzo, bardzo fajnie.
Dobra, teraz tutaj dajmy sobie. Okej, labirynt, pełne skupienie jest bardzo mocne, żeby kto nie przejdzie, to przegrywa oczywiście, nie?
A co do wygrania było?
Dobra, teraz tu mamy, czekaj, teraz tak.
Ej, a robimy jakąś nagrodę na koniec? Coś... Aha, my robimy, dobra, nieważne, nic nie mówiłem.
No robimy nagrodę na końcu, no robimy. Normalnie nagrodę na końcu musi być skrzynka, do której dajemy najlepsze rzeczy oczywiście.
Dobra, to ja już mam.
Dajemy najlepsze rzeczy. Dobra, mamy teraz skrzynię, dajemy teraz tu. Okej, i stawiamy najlepsze rzeczy. Czyli ja na przykład dam dużo diamentów, dużo mieczy, narzędzi i tych. Dobra, u mnie jest warto, żeby dojść do końca. U mnie jest bardzo warto, dałem właśnie to.
A u mnie jaka wartość jest? Chłopie, ja tu cały portfel musiałem wyrzucić.
Okej. Dobra, to mamy i chyba jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi? Chyba tak! Chyba jesteśmy.
Myślę, że tak.
Dobra, no to w takim razie mój labirynt o dziwo jest... Czekaj, sprawdzam jeszcze ostatnie tylko sprawdzanie. Ostatnie sprawdzanie.
Ostatnie szlify, jak to się mówi.
Ostatnie szlify. Czekaj, czekaj. Tutaj sprawdzam, czy tu w prawo można wyjść. Teraz tu tego. O, tutaj coś mi się nie zgadza. Dobrze, że patrzałem. Dobra. Okej, teraz tu. Dobra, mój labirynt jest gotowy!
Ja swój labirynt przyszedłem, da się przejść.
Mój też.
Woohoo! Lecimy!
Lecimy!
Mój labirynt jest gotowy, patrzcie, jak mój labirynt wygląda! A Alka wygląda w ten sposób, a Sebka w ten! Wow, Sebek jak mocno ma. I Patrycja, Patrycja, nie! To jest już chyba ponadto 1000 IQ! Patrycji jest jeszcze gorszy, jeszcze lepszy. Ja, mój to już jest bardzo ciężki, ale Patrycji?
Trzy w jednym.
Dobra, to teraz każdy przechodzi swojego skina. Każdy przechodzi labirynt!
Swojego?
Woohoo! Dokładnie, teraz tak, idziemy do labiryntu pierwsze Alka.
Do mojego?
Wszyscy się ustawiamy przy Alka, tylko Alek nie idzie, tylko my. Chodźcie, wszyscy przestawiamy się, chodźcie, chodźcie.
Dobra, to ja was obserwuję z góry.
Tak, obserwuj nas z góry, my bierzemy teraz Game Mode Survival, powtarzam, Survival. Dawajcie tutaj teraz do mnie, dawajcie do mnie. Wszyscy się ustawiamy, Alek nie przychodzi, tylko my przechodzimy. Pierwszy idzie Sebek. Sebek idzie pierwszy.
Nie macie
Dobra, biegnę.
Dobra, ja nie podglądam.
szans ze mną.
Sebek poszedł pierwszy, chwila przerwy, żeby on tam szedł.
A, Sebek wpadł do lawy.
Ale ugaś...
Pada?
Ej.
XD.
A padł.
No teraz druga osoba, Patrycja, nie podglądamy, ja nie mogę patrzeć z góry. I ja teraz lecę zaraz za Patrycją. Po kolei taką z przerwą idziemy, nie?
Ej, to Sebek nie dał rady.
I Pimpek za mną możesz iść zaraz. Dobra, uwaga. 3, 2...
Ej, Patrycja też nie daje rady. O, jednak nie.
Teraz ja idę, poczekajcie, ale od razu za sobą nie wchodzimy, tylko jak z przerwą, nie? Dobra. O, to jest ciężkie.
No, dawaj, SmileSlow.
To jest ciężkie, ej, to jest ciężkie. Dobra, idę, idę.
Ja mówiłem, że trudne to będzie.
Chodzę, idziemy przez labirynt. Teraz tutaj musimy omijać też pułapki. To nie jest takie łatwe.
No, no, no. Dawaj, dawaj.
Laser jeszcze jest? Ła!
Oj, wpadłeś, wpadłeś.
LOL, przeżyłem, cieniasie. Dobra, ej, on ma za dużo pułapek!
No, zobaczymy dalej.
On ma za dużo pułapek! LOL, to jest jakieś oszukane.
Co za dużo. Dawaj, dawaj. O, i wpada, to co?
Aaaa!
Przeszedł.
<laughs> O, przechodzę, patrzcie, jakie to przechodzę!
Ej, no wpadnij w końcu.
Jakie pełne skupienie. Przejdę ten labirynt, cieniasie.
Dawaj, dawaj, Patrycja już daleko jest, widzę.
Dobra, ja też idę, to już możecie iść, Sebek też.
A Sebek za tobą.
Dobra, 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 idziemy, idziemy. Hops, hop, przeskakujemy, zobaczymy.
Nie, no, spadnij w końcu.
O nie, pajęczyna!
O.
Dobra, okej, idziemy labirynt. Ciekawe, czy przejdziemy labirynt Alka. Teraz musimy szukać wyjścia. Ogólnie to jest pomieszane i idę cały czas prosto. Dobra, i muszę uważać.
A czemu do wody nie chciałeś wejść?
Muszę uważać na to wpadnięcie. Teraz to jest kolejne co? Jak to jest zrobione w ogóle? Dobra, a na razie labirynt tak wydaje się, że cały czas trzeba iść prosto. Nie ma żadnych skrętów.
<laughs> Nie, nie ma żadnych skrętów.
No, to jest w ogóle bez sensu.
No ale pułapki ma, to...
On, Alek nie umie robić labiryntów.
No to się liczy, to że ma być pułapki, masz trudne przejście.
Dobra, patrz, on serio nie umie, on cały czas prosto.
No nieprawda.
Ale cieniasie, przejdziemy to zaraz.
No nie przejdziesz, to spadniesz zaraz.
No, to patrz, patrz, jestem w głowie już jego, lol, jakie to proste.
No nie, no spadnij.
No, idziemy, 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 pu, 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 pu.
Nie, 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 nie.
Dlaczego, w lewo czy w prawo? O nie, są przejścia, lewo czy prawo. O, Pati jest za mną.
Na sam koniec jest labirynt.
No, to lewo. Dobra. Ej, tu jest wyjście?
Ej, to źle, bo skarbu nie wziąłeś.
A, skarb, czekaj!
Patrycja wzięła skarb.
Czekaj, ej, oddałem mój skarb! <laughs>
Patrycja była pierwsza, wzięła skarb. Patrz.
Dobra, gdzie jest? Tu jest skarb. Ej, jak tam wejść do skarbu, lol?
No, sięgniesz stamtąd, czy nie?
Nie sięgnę, nie dam rady sięgnąć tutaj.
A, to ja sięgałem, to czekaj.
O, mam, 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 biorę wszystko.
O.
No i wychodzimy.
Ej, dawaj, ja też doszedłem.
Jest! Alka labirynt był słaby. Oceniam łapka w dół. 0 na 10.
Zapraszam do mnie, zapraszam do mnie.
Życie jak to łapka w dół.
<laughs> Dobra, Alka labirynt przeszliśmy. Teraz idziemy do Sebka.
Zapraszam do mnie.
Uwaga, teraz idziemy do Sebka. No to w takim razie podlatujemy do Sebka.
Dobra, to lecimy.
Labirynt Alka przeszliśmy. Nie było tutaj dużo problemów, ale też był fajny. Było naprawdę dużo pułapek.
Miał dużo pułapek.
Dużo pułapek u Alka było, więc superaśnie też jest. Idziemy teraz do Sebka. Sebek już jest pokręcony, więc tutaj będzie ciężko. No to w takim razie idę już do was. No to przechodzi. To ja pierwszy może, albo nie, to
To ja
To idź przodem, a
Alek pierwszy.
pierwszy.
ja będę z góry patrzał.
Ja już biegnę.
Alek pierwszy, ja zabieram swoją nagrodę, bo też byłem pierwszy w przejściu labiryntu. Na chwilę czekamy.
Ej, gdzie teraz?
5 sekund, no idź, wybieraj se i za 5 sekund ja wchodzę.
Gdzie teraz? No, <laughs> gdzie chcesz?
Albo nie, za 5 sekund wchodzi Pati. Za 5 sekund Pati, bo z przerwami mamy wchodzić.
Ej, tu wagoniki jakieś są.
I pamiętajcie na survivalu, na survivalu. Ej, z przerwami, poczekaj Pati, niech on idzie. 3, 2, 1. I teraz możesz iść ty. Nie, bo nie podpowiadamy sobie. Jak coś, to nie podpowiadamy, nie podpowiadamy.
Dobra.
I jak ktoś gdzieś wejdzie, to nie ma podpowiadania, że skręciłem w lewo czy w prawo.
A tam jakieś wagoniki znalazłem.
Nie ma gadania w ogóle, nie? Dobra, a ktoś kogoś tam bije.
Ła! O.
Dobra.
Okej, teraz ja wchodzę.
A
Nie bije.
Pimpek, dawaj, Pimpek, chodź.
Pati przeszła bez problemu.
Pimpek, idziemy, dobra? Okej, gdzie teraz iść? W lewo, prosto? Nie, to jest chyba ślepa. Ej, tu jest pokręcone, wow, to jest takie...
No. Ła, bije mnie, Patrycja mnie bije. Spadaj, idź stąd.
Dobra, cały czas idziemy. O, lasery! Ej, to jest ciężkie. Uuu, ja przeskoczyłem. Ej, jak ja to przeskoczyłem?
Ej, co to za tabliczka?
Ej, może... Ej, a, i nie podglądamy na F5, bo to jest oszukiwanie.
Pustka.
Na F5.
No właśnie.
Ja nie podglądam.
Właśnie na F5.
A, Patrycja wpada do lawy.
Ej, na F5 można podglądać, ale nie podglądamy, nie używamy F5.
<laughs>
Jak ktoś użyje, to ma bana. Ma bana na Minecrafta.
Dobra.
Dobra, nie używamy tego. Uwaga, teraz ja będę skakał, cześć.
Ja już w bluzce jestem, w bluzce jestem.
Przeskoczyłem, dobra. Uważaj, Pimpek, dawaj. O, dam radę, super. Dobra, idziemy teraz tu.
A, do lawy wpadłem. Ła.
Dobra, cały czas biegniemy, kto będzie pierwszy, ten wygrywa. Biegnę prosto!
Haha, słabiak jesteś, sam słabiak jesteś.
O, drzwi są! O nie, to jest oszukane. Oszukane drzwi były, oszukane drzwi były. No i teraz idę tutaj.
A ja oszukany tunel miałem.
Dobra, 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 idę, idę, gdzie tu iść tędy? Ej, Pati chyba źle tam poszła, to idę w lewo. <laughs> Daj, daj, Pati pada, Pati dostaje. Biegnę, biegnę, Alek przyszedł stąd.
Nieprawda, nieprawda.
<laughs> Którędy iść, którędy iść?
Ej, no co wy robicie?
O.
Dobra, jadę tędy, jadę tędy.
No i chodź, Pimpek, dawaj, Pimpek, wąchaj to wyjście. Idę z Alkiem.
Spadaj.
Dobra, idę, idę, cały czas na razie nie padam.
Idź stąd, idź stąd.
Ej, no nie pycha, nie ma pychania, oszukiwania.
No to idź pierwszy, dobra, to jadę tu.
A idę pierwszy, idę pierwszy, idę pierwszy. Ej, nie ma co, a będę pierwszy, ja to wygram. <laughs>
O nie, źle poszedłem.
A mam, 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 mam.
Nie no, Pipek, posuń się, Pipek.
Nie, źle! Oszukane!
Pipek.
Ej, ktoś się ze mnie śmieje, ha, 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 tu jest napisane. On się śmieje z nas, prosto w twarz on nam się śmieje. Ej, gdzie idzie? A Pimpek, szukaj, w lewo? Tu jest! Mam wyjście! Pierwszy!
Posuń się. Nie, nie, ja to mam, ja to biorę.
<laughs> Pierwszy, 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 cieniasie, pierwszy!
Dawaj to, nie, nie, nie. Ej, oddawaj to.
Pierwszy, pierwszy z kotem!
Oddawaj to.
Pierwszy z kotem, jest! Ale wygrałem, easy.
Nieprawda, ja byłem drugi, kot był trzeci.
Ale Alek ci dużo podpowiedział, bo on chodził pierwszy w te pułapki.
Ej, super te labirynty są. Ej, super te labirynty są. Dobra, to teraz przechodzimy, jeszcze zostały dwa ostatnie labirynty. Jest to labirynt mój i Pati.
Ej, to teraz ty pierwszy idziesz.
To teraz idziemy, nie, teraz idziemy do mojego. Do mojego idziemy.
A, no dobra.
Albo ostatni do mojego na końcu odcinka. Dobra, to do mojego pójdziemy na końcu odcinka, czyli zaraz.
No.
Dobra, lecimy teraz z Pati i wtedy idziemy do mojego. Dobra, Pati! Dobra, tu już jest chyba dla hardkorów. Idziemy teraz.
Gdzie to jest wejście?
Gdzie jest wejście? Gdzie jest wejście? Z której strony jest wejście, Pati? Tutaj czy nie? U niej nie ma
Tutaj chyba.
A
O!
wejścia!
tu!
A tu jest, dobra. Okej, to tak, bierzemy i...
Ty patrz te drzwi, jak one się zamykają.
Kto pierwszy? To dajmy pierwszy, niech...
Ja idę pierwszy.
Sebek. Dobra, no. Sebek, trzeba 5 sekund przerwy. Pati, możesz latać, teraz zaraz Alek wejdzie, a ostatni już, nie? Pójdę, bo wygrałem.
Nie, ty teraz pierwszy i będę patrzył się, ja
Ej, a szkło tu można
Dobra.
idę.
rozbijać, czy ja źle poszedłem?
No nie wiem, nie? Raczej nic nie rozbijamy. Dobra, i teraz Alek.
No to nie ma przejścia dalej.
Alek, dawaj, teraz Alek.
Ale nie chcę iść.
Dobra, i teraz ja będę wchodził. Uwaga, 3, 2, no odliczamy z przerwami, przerwami. Co tam się stało?
Nic, nic, nic.
Co tam się przyniosło? Dobra, teraz ja idę.
A to wydawało ci się.
Go. No, go, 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 idziemy, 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 idziemy. Chodź, Pipek, dawaj, idziemy. Idziemy, idziemy. Co? Ej, co jest? Nie ma przejścia, jak to przejść?
Jak to?
Ej, cześć, cześć! O kurde.
Co jest? Ej, to się podnasza 300 IQ ściana! LOL! LOL! Ja! Dobra, ej, to było mocne. Ty, to było hard już dla prosów niesamowitych. No, idziemy dalej, idziemy dalej. Tu są jakieś kolce, idę w lewo. Dobra, idę tutaj w lewo. Ale to jest pokręcone.
Jeden prosto do przodu.
Ała, ała, ała! Ale to jest pokręcone w ogóle, tu są kolejne... Padł! Sebek, ty padłeś?
Nie!
Czy kto padł?
Nie poszedłem.
Tak, ale bo ty za mną biegłeś, chciałem ci uciec.
A, XD. I padłeś? No to wtedy od nowa, pamiętajcie, że od nowa, kto padnie, to od nowa wtedy.
No, ale czekaj. A, dobra.
Ej, nie ma oszukiwania w labiryncie, od nowa.
<laughs> Dobra, dobra, idę.
Jak padliście, to od nowa, nie ma tego. Jak padacie, to od nowa, spawnpointa sobie ustawcie.
To ja nie padłem jeszcze ani razu.
Ej, oszukane. <laughs> Oszukane! A, gdzie jest mój kot? Mój kot się zgubił też w labiryncie. Dobra, idzie szybko, to było oszukane. Czy dlatego oni się wracali? Lol.
Ej, będę pierwszy.
Ale gdzie ty Ale gdzie ty... O nie, padłem! Czemu? Dotknąłem czegoś?
A, lamus.
Ej, padłem, no nie!
Wow, tu przejście było, ale fajne.
Czekaj, tepnijcie mnie, weź mnie tepnij, nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle, gdzie się No to tepnij mnie!
To do Sebka się tepaj, nie do mnie. Albo nie, to do Patrycji się tepnij.
No tepnij mnie ktoś! Dobra, o jestem, dobra, okej, no to samym pota ustawmy tutaj. Dobra, i jeszcze raz, od nowa. Lol, padłem już od nowa labirynt zacząć.
Jestem w głowie już prawie.
Jesteś w głowie? Serio?
Prawie.
Ej, panowie, panowie, dajcie mi minutę, ja muszę do toalety ZW.
Ej, a weź... Pati, zobacz sobie, czy on nie kłamie czasami.
Ej, wyszedłem! Udało się, przyszedłem.
Ej, to się otwiera w ogóle, jak to jest zrobione, że to się otwiera do góry? Ty, to jakoś niewidzialne drzwi są, no nie, to nie fair. Dobra, idziemy teraz tu.
Ej, ale tu nagrody nie ma.
Teraz idziemy tutaj na prawo, dobra. Pati, daj tam nagrodę, ja idę teraz w prawo. Jakie to jest oszukane, lol. Dobra, idziemy teraz tutaj. Czy przejdę, czy... A nie! Nie, padłem! Dobra, i tak przegrałem, bo ty wygrałeś.
Mam nagrodę. Mam nagrodę, pieniądze mam.
Dobra, Alek i tak wygrał, to już nie ma sensu. Ej, ten labirynt był tutaj. A byłem blisko, bo tutaj zacząłem, tu już byłem blisko tutaj.
Uhu, uhu.
Dobra, Alek i tak wygrał, ale ja miałem dwie wygrane, ty masz jedną wygraną.
Pieniądze, sława.
Dobra, Alek i tak ma jedną wygraną, a ja mam dwie. I tutaj było wyjście. O, chyba tutaj.
Ale mam kasy.
Tutaj było, ej, pierwszy, dobra, miał szczęście.
Uhu.
To lecimy teraz do mojego labiryntu, do labiryntu SmilesLow! Ostatni labirynt na moim skinie, który jest moim zdaniem bardzo ciężki.
Dobra.
Nie patrzcie, nie podglądajcie, tepnijcie się do mnie wszyscy. Tutaj sobie ustawcie.
Ej, to ja mogę zremisować jeszcze.
Tak, może zemisować, no.
Będzie 2-2.
Dobra, i teraz tak, dawajcie, to jest labirynt, uwaga, chodźcie, nie wchodźcie jeszcze. Nie ma skakania, Pati, nie ma podglądania, nie ma oszukiwania, kto oszukuje, dostaje bana. No.
No to ja bym ją zbanował. Banuj ją, banuj.
Jeszcze Sebek, Sebek dawaj, Sebek gdzie jest? Sebek, on do toalety poszedł, da, nie czekamy na niego, kij, najwyżej przyjdzie.
Stefek, gdzie jesteś?
Da, no to tak, Pimpek też zaczynasz, <laughs> ja bo Pimpek nie. No to w takim razie dziewczyny mają pierwszeństwo, więc wy tak, tutaj macie wejście i to wejście musicie sobie wybrać, czy lewe, czy prawo, nie? Więc sobie wybieracie.
Dobra.
Tu jest jak coś skręt w lewo, tutaj, patrzcie, ja wam, oj, zepsułem. Tu jest skręt w lewo jak coś i tutaj jest prosto, tu jest w prawo, no każde przejście jak coś jest.
Aha.
Dobra, Pati weszła?
To ja idę środkiem.
Okej, nie ma, Alek, nie ma 5 sekund przerwy, dobra. Uwaga, Pati zaczęła i nie ma skakania, nie ma podglądania na F5, bo to wtedy ban.
A dobra, to czekam, no.
Tak poważnie wam mówię. Dobra, Pati zaczęła, okej, Pati biegnie, Pati biegnie, ale coś się tutaj pomotała. Dobra, teraz tutaj biegnie. Okej, zaczynamy teraz Alek, Alek startuje, dobra.
Dobra, biegnę, biegnę.
Alek biegnie, teraz Alek biegnie, teraz Alek biegnie, patrzymy.
A, laser, ała, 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 ała.
Ale dostają. A jak coś Wywal, pamiętajcie, to jest ciężko do przeskoczenia.
Tu, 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 tutaj, tutaj i o, jestem.
Czy nie wiem, czy to jest wykonalne? Raczej tak. Jest, przeskoczyła! Dobra, super, jest to wykonalne.
Dobra, teraz pójdę tędy. Nie, to jest ślepy zaułek.
Ale robią labirynt, zobaczcie na to, jak oni przechodzą ten labirynt, jak tu jest ciężko.
Tu. A, dobra.
Pati biegnie tam u góry, Pati tam biegnie u góry.
O nie, ja wyszedłem.
Alek jest...
A.
Alek od nowa <laughs> musi XD.
No bo wyszedłem, wlazłem środkowym, a wyszedłem lewym.
Alek musi od nowa. Patrycja, zobaczmy, gdzie jest Patrycja. Uuu, Patrycja gdzie już poszła daleko. Patrycja patrzy tutaj, ale ma kłopot.
Bo mnie podrzuciło.
Patrycja nie wie, gdzie iść. Patrycja ma ciężko. O panie! Padła! Padła Patrycja!
Nie, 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 padnę, padnę, nie, nie, nie.
<laughs> Ej, dobra, tutaj jest ogólnie ciężko do przeskoczenia. Tutaj mogę to usunąć ogólnie. To jest bardzo ciężko do przeskoczenia. Pimpek, jak coś, to możesz to na rogach tak nie robić, bo to jest hardcore już na rogach, żeby to przejść.
Ła, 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 ła.
Pimpek za dużo rzeczy za dużo zrobił czasami.
Dobra, pójdę tędy, tutaj.
Na rogach jest tak ciężko zrobić to.
Teraz tu.
Pimpek, usuń to z rogów może. Bo widzisz takie...
O nie, no znowu?
Padłeś? Co jest tego i zostają? <laughs> Jak mocno dostaję, padła.
No ja bo na tych rogach nie mogę.
Dobra, pomogę wam z tymi pułapkami. Pomogę wam trochę z pułapkami ogólnie.
O.
Dobra, weź Pimpek troszeczkę pułapki weź ogarnij.
No tutaj mi rozwal, tego przecież nie mogę.
Czego nie możesz przejść?
No tutaj!
Pokaż. Czekaj, nie widzę cię, gdzie ty jesteś?
No tu, o, no, Pimpek mi pomógł.
Dajesz, okej, dobra, super, biegnie, Alek biegnie, patrzymy, patrzymy. <laughs> Na laserze X, na takim łatwym.
Nie podoba mi się to.
Dobra, lecicie, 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 dacie radę. Alek i Pati, A gdzie jest Sebek właśnie? Sebek! Sebek jeszcze.
Sebek już na Majorkę pojechał.
Dawaj, dawaj, Alek, teraz tutaj.
Przeskoczyłem.
O, dobrze przeskoczył, dobrze, dobrze, super. Patrycja coś źle przeskoczyła, nie, no Patrycja skakać nie umie.
Teraz tutaj.
Patrycja!
Teraz tu, tu.
O, gdzie jest Alek?
Dobra, ej, jestem w ręce już jestem.
Okej, Alek już jest bardzo blisko, ciekawe czy wygra, proszę państwa, czy on da radę, czy on przejdzie. Pimpek, weź mi wyjdź, Pimpek, wyjdź mi stąd, Pimpek, bo ja mi przeszkadzasz, weź odleć.
Dobra, idę, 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 biegnę, biegnę.
A biegnie, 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 biegnie. Alek już naprawdę jest daleko. Alek chyba złapał to tempo.
Hop, hop, hop.
Alek złapał to tempo, zobaczcie, ten labirynt jest bardzo ciężki ogólnie.
Okej, a nie, o, o, o. Dobra, teraz tędy, tędy.
Dobra, super ci idzie, Alek, dobrze ci idzie. Spokojnie, nie stresuj się. Zaraz zobaczymy.
Jak się mam nie stresować, jest szansa, że zremisuję.
Uwaga, uwaga, czy on to da radę, czy on to da radę, czy on przejdzie, proszę państwa, on wchodzi, on wchodzi, on wchodzi do głowy, o nie, o nie, o nie, o nie, nie! Dobra, patrzy, patrzy, wszedł w załupkę ślepą, dobra, biegnie.
Dobra, idę tu, idę tu.
A, nie ma jak wejść teraz, wchodzi w ślepe zaułki, nie, nie!
Teraz tutaj. Jest! Wyszedłem, wygrałem!
Przeszedł, proszę państwa, dał radę, Alek zwyciężył.
Mam! Mam!
Alek był pierwszy, a Pati tam jeszcze idzie, Pati też dobrze trafiła, Pati też teraz dobrze idzie.
Wygrałem!
Dobra, ale Alek był pierwszy, więc mamy remis, bo ja wygrałem dwa razy i Alek wygrał dwa razy, więc mamy remis.
Ale stres! Uuu.
Z Alkiem mamy remis, widzowie, czyli my jesteśmy dwóch najlepsi i mamy remis z Alkiem.
Piąteczka!
Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, jak chcecie więcej takich filmów i wpadajcie na mój sklep Smileslow Team. Widzimy się jutro, odcinki są codziennie. Woohoo!